Witam Was w kolejnym odcinku, Dawid z tej strony. W końcu się przejaśniło, szkoda tracić dnia, dlatego myję mordę, podłączyłem detektor i ruszamy w teren. Kolejny odcinek, kolejne przygody Gullivera. A z update'ów, no to jestem już jedną nogą na wyjeździe do Polski. Muszę się jeszcze rozliczyć z podatku przed wyjazdem. W weekend zrobię serwis auta, czyli oleje, filtry i tak dalej, żeby to auto się do przodu bujało cały czas bez problemów, bo zrobię na pewno w Polsce, a może nawet i poza Polską do przyjazdu do Anglii kilka tysięcy kilometrów. Dlatego trzeba to ogarnąć. Nie przedłużam już dalej, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Kilka dni już minęło i zrobiła się breja z tego granulatu, trochę z góry luźnego. I myślę, że jeszcze kilka dni i to zacznie się skraplać. Sprawdzę też w szafkach, jak to wygląda. A teraz lecę na pocztę i powysyłam wszystkie rzeczy, które licytowaliście w akcji charytatywnej. Kolejka jak za komuny. Dobra. Z głowy chyba sobie umyję samochód, jak jestem już tutaj na myjni samoobsługowej. I przydałoby się sprawdzić, bo to w krwi zostaje. Wyzwanie się skończyło, ale, ale to już nałóg, panie Goblin. A co wam chciałem powiedzieć? Dziękuję wam przeogromnie jeszcze raz za wszystkie wpłaty. Osoby, które licytowały z wielkim serduchem. Ja również płaciłem swoje tysiąc złotych, macie tutaj z prawej strony. Wylicytowałem złotą rączkę, więc myślę, że spotkamy się w Polsce i nagram wam z tego jakiś odcinek. I to chyba tyle. Na koniec odcinka również sprawdzimy, które rzeczy z tej licytacji jeszcze zostały. A teraz biorę się za mycie mojego pięknego luja. Jak ja dawno już tutaj nie byłem, to głowa mała. No kilka miesięcy nie myłem <laughs> luja, także hops. Hops. A daj pan jeszcze. Opa. Panie Goblin, nie poznaję cię. Wosk wlatuje teraz. O nie. Eee, no. Klasa. Perełeczka, jakby to powiedział majster. Dobra, jadę teraz do Car Park kupić wszystkie oleje, filtry i tak dalej. Będzie chodzić.
Here we go.
Proszę bardzo, kolejny subskrybent. I jeszcze mało tego, zapytałem się pana, jak się ma, i mówi, że jestem pierwszą osobą dzisiaj, która o to zapytała, więc ze stu sześćdziesięciu zapłaciłem stówkę i nie wiem, w jaki sposób on dał ten kod rabatowy, ale elegancko. <laughs> You wanna say hello?
Hello.
<laughs> No. Euro Car Park. I fajne w Wielkiej Brytanii jest to, że rejestracja samochodu jest na całe życie, więc wystarczy pójść do takiego sklepu, powiedzieć, że chce się serwis i mają wszystko w systemie, przynosi gotowe na tacy. Filtry diesla, powietrza, oleju. Dał mi piątkę najpierw tylko, nie wiem dlaczego tak mało, jakbym miał tylko dolewać, a nie wymieniać olej, więc musiałem dokupić jeszcze jedną i w sumie wyszło mi chyba sto czterdzieści funtów za wszystko, co tutaj mam. Bajeczka. Kilka minut przed szesnastą i o, jeszcze pół godziny i ciemno. Dlatego lubię lato, bym sobie teraz pozałatwiałem wszystko, spakował sprzęt i jechał w teren, a tak zostaje mi tylko K F C znowu. <laughs> Fast foody. Ale nie chce mi się nic gotować. Nie mogę się już doczekać polskich obiadków. Zjem i jadę pod kontener. Pogrzebiemy w końcu coś przy tym dachu, bo stoi i czeka. Słychać na pewno, jaka jest pogoda. <laughs> Cały czas deszczowo. Kupiłem sobie ostatnio w zestawie, to było w skrzyni i powiem wam, że no mega to robi robotę, bo zbudowałem praktycznie dwie trzecie Renault Mastera tym sprzętem, a wcześniej miałem takie coś. I to do ogródka, żeby sobie tam jakąś śrubkę w domu przykręcić, to jest w porządku, ale do budowania to nawet nie ma takiej opcji. Jeszcze teraz dostałem od Marka takiego multitola. I świetna sprawa, bo przy budowaniu kamperów naprawdę się przydaje bardzo często do wycinania w jakichś niefajnych miejscach różnych elementów. Na przykład przy słupku, jakbym chciał na przykład stawić jakiś panel albo gniazdko, no to już nie objadę przy słupku tego zwykłą wyżynarką, a tym jak najbardziej. Jeszcze do tego do jakieś dodatkowe nakładki. I będę sobie powoli ten sprzęt, co mam, zmieniał wszystko na, na taki bardziej profesjonalny, o ile tak to można powiedzieć, ale zdaję to egzamin. A co do sufitu, to biorę się teraz za wycieranie tego na sucho. Później muszę odtłuścić i dopiero na szerokość będę sobie kładł tą folię bąbelkową, czy jak się to nazywa, tak, paroizolacja, chyba tak. I zobaczymy, jaki będzie tego efekt, bo jak widzicie, nie ma dobrze. Sam jestem ciekaw, czy się to sprawdzi. Fajne jest to, że to ma z obu stron taśmę dwustronną, także klej tylko do środka, ale będzie mi to łatwiej po prostu przykleić. Miałem robić izolację, ja się chodzę i już narobiłem tyle dziur <laughs> wszędzie tym multitolem. <laughs> Ej, świetna sprawa, to nawet ma latarkę z przodu.
Jak ktoś zamierza, dużo majsterkuje albo chce budować kampera, to najlepsza rzecz, jaką ktoś wymyślił na świecie, bo możecie tym po prostu bez rozbierania czegokolwiek po prostu wjechać, dociąć sobie kawałek w trudno dostępnych miejscach, na jakieś zawiasy, cokolwiek, tak jak wcześniej mówiłem, no to to jest po prostu bajka. Tylko czeka mnie, kurczę, zakup kolejnych baterii, bo mam dwie, a coraz więcej mi się tego sprzętu zbiera, więc trzeba dokupić kolejną ładowarkę i dwie baterie, bo jeszcze zamierzam sobie tego sprzętu trochę po nowym roku pouzupełniać. Mamy dzień kolejny, standardowa miejscówka. Zakapturzony, jakbym na osiedlu coś w czarnej ulicy sprzedawał ze skarpety, ale piździ już po prostu zimno, a w Polsce jeszcze gorzej z tego, co słyszałem. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądało to moje kamperowanie <laughs> w listopadzie i w grudniu w Polsce. Zobaczymy, czy podołam. Mamy już godzinę czternastą dzisiaj, nic wam rano nie nagrywałem, bo czekałem na odbiór tego Transita, którego sprzedałem i w sumie zostało mi już tylko Ducato. Ducato zawiozę w niedzielę do Marka, o ile znajdzie chwilę czasu. Ten samochód zostanie u niego, może w momencie, kiedy będę w Polsce, ktoś się pojawi, będzie sobie chciał ten samochód obejrzeć, więc dlatego tak. Nie skończyłem tego dachu, ale zostawiam to dzisiaj, skończę to jeszcze przed wyjazdem, bo teraz sprzątam samochód, pakuję się i jadę do Marka, bo mam tam trochę spraw do pozałatwiania, także szkoda tracić czasu, bo za dwie trzy godziny już znowu będzie ciemno. Kto oglądał film R, R, tak się chyba nazywał. Zaraz będzie ciemno. Gość chodził i mieli tylko imiona Adam i Ewa. Adam jestem. Adam jestem. Ewa. Polecam wam sobie obejrzeć ten film. Dobra, tyle. Jedziemy z tematem. No i klops, bo kupiłem wczoraj filtr diesla, bo myślałem, że oleju już mam, a się okazało, że mam teraz dwa diesla. I muszę jechać z powrotem <laughs> i spróbować oddać ten, żeby kupić filtr oleju. Dobra, naprawdę mam mało czasu, także śmigamy. Mam nadzieję, że się to uda oddać. Opa. Dobra, wszystko mam, ruszamy. I jeszcze, o proszę, jakie kokoniki. Jak ktoś nie oglądał odcinka z tym, z moich podsumowania, wyzwania i urodzin, to tutaj jest smalczyk Marcina w środku. Na ostro. Wiozę do Marka, bo tyle tego nas zostawił, że sam tego nie zjem. Jedziemy.
No i proszę bardzo, dojechałem. Skręciłem koła całkowicie do krawężnika, pomimo że zostawiam go na biegu i na ręcznym to taka góra, że, że masakra, jakby to auto zjechało na dół, to już do świąt bym go nie znalazł. Dobra, jestem u Marka, także dzwonię i czas się witać. Ciemno. Oho, skrzypi ten strop, znaczy się, że Marek schodzi. <laughs> Dzień dobry.
Witajcie, panie, witajcie. Dawno żeśmy się nie widzieli. Witajcie.
Proszę bardzo, jakie widoki. W poprzednim chyba parę odcinków temu widzieliście rano, a teraz macie po zmroku. Całe miasto widać. Czemu tak pulsuje? <laughs> Dobra. Odcinek i tak był łączony z dwóch dni, więc i o wszystkim, i o niczym, taki miks tego wszystkiego. Jak już będzie Polska, to myślę, że będzie się więcej działo, będzie kopanie, nie będzie tych obowiązków. Pozałatwiam sobie wszystko. Z dzisiejszego dnia odcinek sobie zobaczycie jutro, bo dużo się działo. Także jest na tyle materiału. A teraz co? Szybkie kąpanie, zbieram się, jutro jadę do Marcina. Miałem wam jeszcze w tym odcinku na końcu powiedzieć, które rzeczy zostały z licytacji, ale, ale yy, dajcie mi jeszcze chwilę czasu, bo naprawdę bardzo dużo się w tym momencie dzieje, już tego sam wszystkiego nie ogarniam. I tyle chyba w tym odcinku ode mnie. Życzę wam miłego wieczoru. Teraz już do, jakby nagrywam, za chwilę renderuję, wrzucam za godzinę albo za półtora ten film późno wieczorem zobaczycie, także byle na bieżąco, a nie z zaległościami. Trzymajcie się, miłego wieczorku, na razie, hej.